Witam wszystkich hodowców, hodowczynie po dłuższej przerwie. Nagrywamy ten filmik z życzeniami ogólnie na nowy sezon 2022. Życzę wszystkim jak najlepszych lotów, jak najlepszych wiatrów, aczkolwiek i tych ciężkich lotów też życzę, bo przez takie loty można zrobić tylko selekcję. My akurat dzisiaj zaczynamy, że tak powiem, treningi. Wdowce akurat są na treningu, akurat wróciły z treningu. Akurat nam się udało, możemy pokazać, jak one tu są, jak one tu przyszły. Były na treningu 20 km. Come on. Come on. No, widzimy, akurat przyszły, nie ma wszystkich. 13 jest. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mamy 8. 5 jeszcze brakuje, ale to mówię, pierwszy trening, niech one sobie, niech się rozciągają. No, widzimy, jak wchodzą do gołębnika. Niektórzy będą się zadziwiali i myśleli, dlaczego tylko 13. Co ten Adam wygubił wszystkie gołębie? Nie, my trochę postanowiliśmy zmienić hodowlę pod innym kątem. Teraz patrzymy, lotujemy, zaczynamy 13 wdowcami i na koniec sezonu będę starał się pokazać Wam te wdowce w dobrej formie i po wszystkich lotach. Od czego odeszliśmy? Odeszliśmy, że tak powiem, od ilości gołębi. Nie ma już dużo. Selekcja u nas jest od paru lat, już jest na takim poziomie, że oczywiście jeszcze z tych 13 wdowców wyselekcjonowałbym na pewno ze 3, które by były do usunięcia, ale już nie chcieliśmy redukować stada, bo i tak jest małe. Także nam na dzień dzisiejszy wystarczy tych 13 wdowców. A dlaczego jest to tak związane i z czym to jest połączone? Otóż odpowiedź jest prosta, no z pieniędzmi. Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. No karmy, wszystko i suplementacja dużego stada, wiadomo ile kosztuje. A druga sprawa jest taka, że tu w Anglii są inne warunki lotowania. Tak jak wiecie, liczy się pierwszy gołąb. Nie ma sensu nabijać 5 gołębi, które w ogóle nic nie zdobędą. W klubie się liczy 6 gołębi i federacji tam chyba się liczy około 10 gołębi, które zdobywają punkty. Także odeszliśmy od tego. No. I po druga sprawa jest taka, że no kosztuje to dużo i czasu, i pieniędzy, a człowiek ma jednak rodzinę, ma inne jakieś tam zainteresowania. Co jeszcze u nas nowego? No na rozpłodzie jest 12 par. Teraz akurat młode będą szykowane do Władzia, kolegi, którego serdecznie pozdrawiamy. Teraz będą w przyszłym tygodniu będą wysyłane do Polski. Na gołębniku lotowym zostały samice z młodymi. Samce już są odstawione od 2 tygodni, dokarmiają tam młode. Też były tak na specjalne takie zamówienie, że tak powiem, prośby Grzegorza, którego serdecznie pozdrawiam i życzę powodzenia w hodowli tutaj w Anglii, dla którego naszykowaliśmy tam 15 młodych. Ogólnie nie miały być tam gołębie, miały lecieć z suchego wdowiectwa na gołębniku lotowym, ale z tego, że tam wyszła taka sytuacja, a znacie mnie już nie od dziś, także lubię pomagać i pomogę i tym razem Grzesiowi. Dlatego jeszcze raz życzę powodzenia i wiatru pilnie i wszystkiego, co związane z lotami jest.
Jak na początku powiedziałem, z dobrymi wiatrami, to ja to trochę inaczej, po tylu latach hodowli podchodzę do tego i trochę inaczej. Mnie bardziej fascynują te loty właśnie pod wiatr, jakiś z jakimś bocznym wiatrem, jakimś nawet przynocowaniem, bo mówię, jak to zawsze stare powiedzenie mówi, z wiatrem to i beret konwojenta przywieje, ale jednak czekamy na te loty. W tym roku trochę się zmieniło u nas w klubie, bo wydłużyli nam dystans, zrobili nam specjalną sekcję na gołębie dorosłe, na long distance, na długi dystans. Mamy tam super lot, który był kiedyś w takim... Chciałem po prostu spróbować z tego lotu skorzystać i był w zasięgu, tylko że problem był organizacyjny, tam nie dogadaliśmy się po prostu jak, gdzie i to wkładanie ma być z wyspy Lerwick, jest to wyspa nad Szkocją, jest to dystans do mnie prawie 1000 km, tam bez paru kilometrów dosłownie. Ale co jest ciekawe w tym, to jest w większości idą gołębie przez wodę i nie każdy gołąb, jak wiecie, nie pójdzie przez wodę, a to już jest naprawdę wyczyn tego gołębia. Niektórzy nawet starsi hodowcy tutaj w Anglii porównują to lot do Barcelony. No zobaczymy, mamy tam predyspozycję, mamy gołębie, mamy tam starsze samice, dlatego będziemy chcieli też z tych samic coś tam, może coś tam przygotować je i... Ale niekoniecznie tylko samice, bo mamy i samczyka, który wygrał First Go, ten 850 km ze Szkocji, jest w dobrej formie na razie. Zobaczymy, będą takie gołębie tam ze 3-4 na pewno z tych samczyków też będą nadawały się na te długie loty. Natomiast reszta będzie obsługiwała tutaj loty do 500 km. Tak w klubie mamy tak ustawione, mamy, że ustalone, że będą to loty do 480 chyba tam kilometrów. Będziemy chcieli obstawić tymi samczykami. W tym roku próbuję trochę dziwne innej metody. Niektórzy może zrozumią, może niektórzy nie, może każdy ma wiadomo swoją opinię i każdy próbuje czegoś. Ja całe życie mówię, ja nie wiem wszystkiego, całe życie się uczę. Samczyki w tym roku będą siedziały w sekcji tam, gdzie są samice. Na siodełkach. One teraz akurat po treningu, jak tam klepią, no to są akurat u samic, ale to zaraz będą rozdzielone i one tak będą obsługiwały te loty. One będą wracały do gołębnika, do swojego docelowego, do gniazd, do cel, ale będą rozdzielane i będą w tym. Dlaczego jest to spowodowane? Związane jest to z tym, że wiadomo, żeby wdowiec dobrze leciał, musi być motywacja, tylko że biorę to też pod uwagę, że samice jednak, samicami jednak też coś tam zacznę, będę chciał lecieć i wiadomo, tych samic nie będzie, bo one będą obsługiwały drugi lot, załóżmy z długiego dystansu i nie będzie takiej opcji, żeby ona załóżmy tam nie czekała na niego. No może nieraz się trafi coś takiego, że przyłożą lot czy coś, inny dzień wypuszczenia, czy może i taka sytuacja być, że ten wdowiec kiedy wróci, to będzie miał tą samicę, ale w większości nie będzie miał samicy, ale tą motywację właśnie, którą ja chcę zastosować, on ma być motywowany do celi, że jak on wróci, nawet i tej samicy nie będzie, on będzie spragniony celi, on nie będzie widział cały tydzień tej celi i on będzie cieszył się nawet tą celą. A jeżeli będzie samica, wiadomo, dodatkowa sytuacja, ale to wszystko jest do próbowania. Ja mówię, każdy ma prawo spróbować wszystkiego, co może. Dlatego ja chcę spróbować tej metody, nie wiem, czy to się sprawdzi. Nie wiem, czy te samce po prostu psychicznie też dadzą radę, z tymi młodymi rocznymi trochę się obawiam. Ale w każdym razie zostały dobrze przygotowane, też tam wychowały tam po młodym, także nie ma tutaj jakiejś spiny, że tak powiem. Miejmy nadzieję, że to wszystko dobrze pójdzie.
I cóż więcej, pogoda u nas akurat się zaczęła super, właśnie dzisiaj był ten trening, ten 20 km wywózka. Pogoda dopisała. Przejdziemy teraz do gołębnika, pokażę wam wdowce tutaj. Tutaj pokażę wam część z rozpłodu. Gołębie siedzą, o, młode już zaczynają powoli wychodzić. Dzisiaj trzeba będzie je przełożyć dla Władzia, bo nie chcę, żeby one w ogóle wychodziły. Wchodzimy tutaj, musimy zobaczyć, co tutaj się dzieje. O, widzicie, chodzą młode, widzicie, samce akurat skoczyły do samic. Jest jeszcze tutaj część młodych. Widzicie, no to są samczyki. Także te samczyki, one stąd pójdą, one tutaj nie będą, zaraz szybko trzeba będzie rozdzielić, ale widać w formie są, o, młode biją, nawet nie widziały go. To jest ich ojciec, ten Arden, nie widziały go chyba ze 2 tygodnie, bo tu samica sama wychowuje młode i nawet go bije. No i widzicie, tutaj też są młode. Wszędzie są młode, ale wszystko będzie zabrane. W przyszłym tygodniu będzie wszystko zabrane, także tak to wygląda u nas hodowla. O, widzimy, zobaczcie, jak bije, jaki dzielny. Przejdźmy jeszcze tutaj do gołębnika rozpłodowego. Widzicie, młode już powychodziły. Zaczynają tutaj sobie wychodzić. Już na podłogę będą idealne, ale dzisiaj trzeba je stąd zabrać koniecznie, bo ja tu nie zauważyłem, a one już tu mi powoli zaczynają wychodzić. One są młode jeszcze, widzicie, jeszcze lotek nie mają wyformowanych, ale nie będzie raczej z nim problemu. Ale to wszystko idą gołąbki do Władzia, mojego kolegi, którego serdecznie jeszcze raz pozdrawiam. Także widzicie, tak to u nas wygląda. Zaraz muszę się tu zająć, porozdzielać, żeby tutaj nie było jakichś kłopotów. Także widzicie, tak to wygląda. Samce są naprawdę w formie. Chodzą już koło domu ponad godzinę rano i ponad godzinę po południu. Także widzę, że to idzie wszystko w dobrym kierunku, jak młode biją ojca. Dziwna sytuacja, no ale mówię, one nie są tu na gołębniku w ogóle. Także tak to u nas wszystko wygląda, no. Dzisiaj miały kąpiel w rozpłodzie, tak samo i stare były wykąpane. Także tak to u nas wygląda hodowla. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia w tych wszystkich trudnych czasach. Także pozdrawiam i do zobaczenia. Damy jakąś tam relację z lotów. Tak jak mówię, zaczynamy 13 samcami, nie ma tu żadnych jakichś ukrytych jakichś tam wyników. Wyniki są wszędzie dostępne, ja tego nigdy nie ukrywałem. Aczkolwiek co niektórzy i tak nie wierzą, każdy ma prawo wyrazić swoją opinię, bo po to w sumie istnieje to całe człowieczeństwo, że każdy chce coś powiedzieć, nie musi się ze mną zgadzać. Odnośnie jeszcze suplementacji nic nie zmieniliśmy. Dodaliśmy jedynie w tym roku, już w zimę dodałem w sumie owsa do karmy i widzę, fajnie to sprawia, fajne to w ogóle jest sprawa, bo widzę, gołębie nie są zapasione, jest to jakiś ten balans taki tej diety, który fajnie można to wystabilizować. Podglądam też filmiki jakieś tam, próbuję i chcę jak coś wyciągnąć, jakieś wnioski. Wiadomo, człowiek całe życie się uczy. Jeszcze możemy wam pokazać, o tu na planie jest F-16, który już został, który już nie leci w tym roku i został przeniesiony na rozpłód. Jego rodzina tutaj jest, także jego ojciec też tutaj u nas jest.
No widzimy, to jest ten mój super lotnik, który już naprawdę już nie chcę go nawet już brać. Tutaj jest tutaj na rozpłodzie jego dwóch synów. W sumie cała rodzina tutaj jego jest, bo i mamy jego ojca. Jest jego tam syn, który był przelotowany, drugi syn, który był po 190 samicy, razem ze F-16 został tam. Jest jego półsiostra, jest jego wnuczka też ściągnięta do tej od Jarka, którego serdecznie też pozdrawiam. No i tak próbujemy coś bardziej może w tak pokrewieństwie, bo te gołębie naprawdę mi się tutaj sprawdzają i fajnie, a ten gołąb akurat zrobił swoją klasę tutaj na moim gołębniku, jeden z najlepszych lotników w ogóle jakich miałem, jakich wychowałem się. A do tego jeszcze w zeszłym roku mieliśmy jego córkę, jest też tam na rozpłodzie, mamy młode po niej. Jest naparowana na tego kitla, tego inbrida, co żeśmy tam ściągnęli do hodowli. No i zobaczymy, która super leciała, nie? Która podkreśliła tą klasę tych gołębi, także tu bardziej ukierunkowaliśmy się na tych gołębiach. Mamy część tam z gołębi z Katriza też, z gołębi z długiego dystansu, którego tam dla Władzia też szykujemy. I staramy się, cały czas szukamy. No, w każdym razie nie, w przyszłym roku już tak sobie obiecałem, że już za dużo nie będziemy ściągać tam może pojedynczą sztukę z tych Katrizów, ale bo mamy materiał, mamy co teraz testować, także na parę lat nie musimy nic tam już dobierać, że tak powiem, bo mamy tutaj co do testowania. Młodych na razie jeszcze nie ma. To jest właśnie dziwne, że w tym roku wszystko tak jest opóźnione, dopiero u nas na rozpłodzie jajka znoszą. Ja przestałem się już z tym śpieszyć, że tak powiem, że wcześniej braliśmy tych młodych i trzeba było karmić po prostu. Wszystko, tak jak mówiłem wcześniej, liczy się z pieniędzmi. Nie ma sensu co pakować pieniędzy, żeby po prostu trzymać je dłużej, 6 miesięcy, czy to nie ma sensu. A wiadomo, no są one są bardziej uodpornione na choroby te zimowe, takie młode, te wcześniejsze, ale to wszystko, jeżeli sobie jest gołębnik zadbany, wszystko, suplementacja jest na miejscu, gryty i tak dalej, minerały, także to nie będzie z tym żadnego problemu. Także do tego dążymy i zobaczymy. Także jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego i tych dobrych i tych złych lotów, nie poddawać się i zawsze służę pomocą, jeżeli ktoś ma chęć zadzwonić. Podamy też w filmiku numer telefonu, jeżeli chce ktoś zadzwonić, czy stąd z Anglii, czy z Polski, zawsze służymy jakąś pomocą, także życzę wszystkim jeszcze raz wszystkiego dobrego i dobry lot, pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia. Damy jeszcze jakąś relację między lotami, jak to wszystko u nas idzie, ale widzę, że hodowla idzie w dobrym kierunku, także jeszcze raz wszystkiego dobrego.